Przedstawiciele duchowieństwa na czele z biskupem Ignacym Decem, władze Świdnicy, Żarowa, Strzegomia, Jaworzyny Śląskiej i Marcinowic i wielu innych dostojnych gości świata kultury i polityki przybyły na świąteczne spotkanie w Urzędzie Gminy Świdnica. Nie zabrakło pięknych jasełek, nastrojowych kolęd oraz suto zastawionego stołu.
Niech te święta będą pełne miłości, radości, rodzinnych spotkań. Niech nie zabraknie też radości z przyjścia na świat Dzieciątka Jezus. Myślę, że też i będą to święta, gdzie na chwilę się zatrzymamy i oddalimy od tych trosk dnia codziennego. Tego życzę. Życzę również, żeby zepsuły się Państwu telefony, żebyśmy ten czas spędzali właśnie w takim gronie rodzinnym.
Miła atmosfera udzieliła się w szczególności biskupowi, który a cappella zaśpiewał tym razem nie kolędę, a napisaną tego jeszcze dnia piosenkę na cześć wójt Teresy Mazurek.
W gminie wójtowej Teresy są tylko same sukcesy. Ludzie panią pokochali i znowu na wójta wybrali. Oj, wybrali. Pani Teresa wójtowa do działania wciąż gotowa i nic ją już nie powstrzyma, ani lato, ani zima, ani zima.
W uroczym programie artystycznym błyszczała Małgorzata Wilk, pracowniczka sekretariatu wójta, a przy okazji też uczestniczka programu X Factor oraz zespół kolędników z Burkatowa. Na koniec nie mogło zabraknąć prawdziwej uczty dla podniebienia oraz łamania się opłatkiem, całusów, życzeń i snucia planów na kolejny rok.
Cicha noc, święta noc, pastuszkowie od swych trzód biegną wielce zadziwieni za anielskim głosem pieni, gdzie się spełnił cud, gdzie się spełnił cud.